Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Jak sami wiecie, u mnie nieraz przewijał się temat odmy. Wymienialiśmy sobie odmę, jeżeli chodzi o separator plastikowy na separator z tym właśnie filterkiem, jeżeli chodzi o B M W E sześćdziesiąt, oraz nieraz Wam tłumaczyłem, jak ważną rolę w silniku, czy to benzynowym, czy to w silniku diesla, pełni właśnie odma. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą V osiem, separator odmy mamy tutaj u góry. Myślę, że jeżeli chodzi o odmę, to jest tak ważny element każdego silnika, że warto sobie i przy okazji V osiem przypomnieć, za co tak naprawdę w silniku odpowiada odma. Słuchajcie, w ogromnym skrócie, bo tutaj nie ma się co za bardzo rozdrabniać. Tłoki, pracując góra-dół, wytwarzają ciśnienie. To ciśnienie gromadzi się w dole silnika, czyli tam, gdzie mamy miskę, olej, generalnie na dole silnika. Aby nie wywaliło nam różnego rodzaju uszczelnień i olej nie leciał z każdego zakamarka, z każdego łączenia, właśnie jak silnik jest składany, musimy te gazy mieć odprowadzane. Te gazy nie są to same gazy, ale to są gazy oraz opary oleju. I właśnie zadaniem odmy jest odseparować olej od tych gazów. Słuchajcie, gazy lecą sobie dalej do dolotu, trafiają do komory spalania, są spalane, a olej spływa sobie z powrotem do silnika, tak aby po prostu ten olej nie był spalany. Moi drodzy, co spowoduje nam uszkodzona odma? Przede wszystkim warto by było sobie powiedzieć, że odma może być uszkodzona na dwa sposoby tak naprawdę. Pierwszy sposób, czyli może być zamarznięta, zatkana, generalnie rzecz ujmując niedrożna. Wtedy będzie nam wysadzało różne uszczelnienia jeżeli chodzi o uszczelki w silniku, o jakieś zimmeringi i tak dalej, i tak dalej. Czyli generalnie tam, gdzie będzie to uszczelnienie już słabe, tamtędy będzie wyrzucało olej. Bardzo często taka sytuacja ma miejsce, że gdzieś macie wyciek, jedziecie ten wyciek usunąć, mechanik wam coś tam wymienia, jakieś tam uszczelnienie, wszystko składa do kupy, za jakiś czas wracacie do niego, bo znowu cieknie. Prawdopodobnie nie zrobił podstawowej rzeczy, jaką jest właśnie sprawdzenie drożności odmy. Odma w wielu serwisówkach nie jest uznawana jako część wymienna, bo ja się osobiście nie spotkałem, że gdzieś przy jakimś przebiegu ta odma powinna być wymieniona. Nigdzie to nie jest napisane, ale generalnie odma jest to taka sama część e, silnika jak rozrząd, jak filtry, jak oleje. O niej również trzeba pamiętać i co jakiś czas ją wymieniać. Nie co dziesięć, nie co piętnaście tysięcy kilometrów, ale przy okazji na przykład wymiany rozrządu co te pięćdziesiąt tysięcy, myślę, że spokojnie warto by było tą odmę wymienić, jeżeli ktoś chce wcześniej, nie ma żadnych przeciwwskazań. Dobra, słuchajcie, druga rzecz, e, druga forma uszkodzenia takiej odmy, takiego separatora odmy, to po prostu pęknięta membranka, która nam oddziela gazy od oleju. Czyli olej nie wraca na dół silnika, bo nie jest separowany, tylko ta membranka jest stara, sparciała, na nią działa temperatura, więc ta guma, którą zobaczycie za chwilę, ona się robi twarda, ona pęka i w tym momencie olej leci nam do dolotu, gdzie jest po prostu spalany. Słuchajcie, ja w moim osobistym aucie e, kiedyś kupiłem Renault Megankę, e, jakiś czas nią pojeździłem, w sumie nie zwracałem uwagi nawet, bo wymieniłem olej, byłem pewny, że jest stan. Nagle zapaliła się kontrolka, która informowała o niskim stanie oleju. Po sprawdzeniu bagnetu faktycznie okazało się, że tego oleju jest tam bardzo mała ilość, więc od razu oleju dolałem, ale zacząłem szukać, gdzie ten olej mi uciekł. I okazało się właśnie po rozebraniu takiego separatora, że już tej membranki w środku nie było. Wymiana separatora, jak ręką odjął, zero pro problemów, jeżeli chodzi o jakiekolwiek pobory oleju, więc jeżeli w waszym silniku jakieś, jakiekolwiek pobory oleju występują, zwróćcie uwagę na odmę. Jeżeli wasza turbosprężarka jest zaolejona, macie olej w dolocie, jeżeli tutaj mówimy na przykład o silniku diesla, nie regenerujcie w ciemno turbiny, sprawdźcie odmę. I tak wiele usterek by można było podpiąć pod to, że zwykła wymiana separatora odmy załatwi Wam sprawę i niekoniecznie będziecie musieli wydawać kupy kasy, jak na przykład Różnica, wymiana separatora, separatora odmy za dwieście trzysta złotych, czy regenerowanie turbosprężarki za grubo ponad tysiąc. Dobra, bierzemy sobie ten separator na stół. Ja go rozbieram, pokazuję Wam, co jest w środku, zobaczymy, w jakim jest stanie. Ja mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie widać. Powiem Wam, nie będzie tutaj membranka w złym stanie ze względu na to, że jak możecie zobaczyć, tutaj dużo oleju nie ma. Dosłownie tutaj było odrobina, ale to jest zupełnie normalne ze względu na to, że to jest mgła olejowa. Ta mgła olejowa nigdy w stu procentach nie zostanie przez taki separator oddzielona od oparów i jak najbardziej w dolocie ta mgiełka może być. To znaczy, może być to na zasadzie takiej, że po prostu bierzecie sobie palcem wewnątrz rury, przecieracie, macie ten palec zaolejony. Ale nie może być takiej sytuacji, że ściągacie właśnie tutaj tą rurkę z odmy i Wam dosłownie dziurkiem leje się olej. Dobra, rozbieramy ten separator. Tutaj, jak widzicie, dookoła są zatrzaski, więc domyślam się, że nie trzeba tego całego wymieniać z obudową, tylko można kupić sam wkład tej odmy i też da to radę wymienić. W środku znajduje się membranka oraz sprężynka. Czy coś jeszcze? Zaraz się przekonamy. Dobra, jak widzicie, nawet tutaj nic się nie łamie. Weźmiemy sobie jeszcze szmatkę. Mi się wydaje, że to już było kiedyś wymieniane. Zobaczcie, tak to wygląda od środka. Mamy sprężynę, która dociska nam e, tą membrankę. I ta membranka, jeżeli po prostu jest stara, sparciała, ona, ta guma jest do tego stopnia twarda, że po prostu ta membranka nie pracuje, nie spełnia swojej roli i olej przedostaje nam się do dolotu. Zapewne można kupić zestaw tej membranki razem z tą sprężynką, wymienić sobie sam wkład. Nie jest to pewnie w tym przypadku jakiś wielki problem. Słuchajcie, tutaj jest wszystko w jak najlepszym porządku, więc gdybyście chcieli u siebie skontrolować stan takiej odmy, to jak możecie zobaczyć, tak ta membranka powinna wyglądać. Tu jest wszystko ok. Dobra, więc składamy sobie wszystko z powrotem do kupy. Jak widzicie, jest to chwila roboty, chwila zabawy. Najgorsze to zlokalizować i wydobyć ten separator. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Celujecie sobie z powrotem tak, jak powinno to być złożone. Celujecie sobie na zatrzaski, ściskacie wszystko To musi zaskoczyć na wszystkie zatrzaski i jest wszystko git. Czy to jest oryginał? No mi się wydaje, że to jest zamiennik, bo powinno tu być coś opisane, jakieś numery, pewnie jakiś znaczek Audi, skoro silnik pochodzi z Audicy, lub jakiś znaczek Volkswagena, generalnie czegoś z grupy Waga. Tutaj nic nie ma, więc możemy domyślać się, że jest to po prostu zamiennik. Ok, moi drodzy, więc wiemy, jak działa odma, jaką funkcję pełni w naszym silniku, więc myślę, że tutaj nie ma nic do dodania. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the